Przeszukałem internet dla niedrogiego zestawu Dolby Atmos, czyli kina domowego, złożonego z dwóch głośników subwoofer i soundbar Poseidon M60 Boom ULTIMEA na AliExpressie i najważniejsze Dolby Atmos. Po pierwsze, wysyłanie bez zewnętrznego pudełka nie fajnie, nie fajnie, wszyscy widzą, co to przyszło, pudełko jest całe wyciachane. To tylko pudełko, ja rozumiem, ale jednak jeśli kupuje się sprzęt, to chciałoby się mieć też to pudełko w dobrym stanie, a nie całe poharatane. A co najważniejsze, chciałoby się mieć je fabrycznie zamknięte. Proszę zobaczyć, to nie jest fabrycznie zamknięte. Ktoś tutaj przy tym grzebał, to było odklejane. Ktoś to otwierał, widocznie ktoś zauważył, że jest coś ciekawego i no nie fajnie, nie fajnie, to trzeba poprawić zdecydowanie. To. Gdybym ja wysyłał tego typu towary, to byłoby zapakowane jak w Apple, elegancko, bo to jest ten experience, to jest to doznanie nowego produktu, jeśli kupuje się nowy. No ale otwórzmy, zobaczmy, czy wszystko w porządku. A w zestawie mamy instrukcję obsługi i co jest w zestawie. To jest raczej do montowania na ścianie, czego nie będziemy robić. Pilot zdalnego sterowania, który jest niestety otwarty, no ale to wygląda wszystko na nowe. To nie wiem, czego tak. Zasilacz i HDMI. A co jest pod tym? Ach, voila. Tiririririri, tiririри. Tiriri. Sau. O, okej. Tiriri. Fuck. Ah. Jest. I oto i on z bliska. Nie wiem, dlaczego jest przedzielony na pół. Co to tak naprawdę miałoby nam dać? No bo oddzielnie nie, no to no nie wiem, ale porty są HDMI z arkiem, to ważne, optyczny USB, subwoofer i zasilanie. Od spodu mamy gumeczki, by podtrzymać nam tutaj ładniej, nie porysować. A subwoofer ma niewielki głośniczek. No, jak dla mnie, to zależy. Podłączymy go do starego? No pewnie, taki mix. Udało mi się połączyć z mniejszą wersją. I powiem wam, że trochę za dużo basu moim zdaniem. Jednak nie ma co tego miksować.
Za dużo. Pilot ma różne funkcje, jak źródło, ARC optyczny, BT, USB repeater, USB, XMIT, nie wiem, equalizer, LED dimmer, Bass MX, średnie, wysokie, tryb kinowy, głos, surround, prompton, a wszystko jest zasilane. No właśnie. <laughs> Wszystko jest zasilane dwiema bateryjkami AA. Z uwagi, że jestem bardzo restriktowany tutaj prawami autorskimi, wiadomo, utworzyłem własną melodię, własną piosenkę. Ty też możesz, link w opisie. Bass. Ustawiony na płasko, flat.
Can't reach you no more. Feel like I'm stuck at the bottom floor.
Nie brzmi to dobrze na flat.
Used to be tight, now we distant every day.
Trzeba tutaj pozmieniać.
Got me wishing for what we had before.
Treble.
Now I'm staring at these walls, thinking about when you call.
Różnica jest zajebista. Teraz to gra.
Miss the way you used to laugh.
Ładnie. Mid-range.
Now I'm looking at the past, wondering where it all went wrong.
Bass.
Take me back to where it used to be.
Troszkę w tył.
Take me back to base where we used to be.
O.
Take me back to when you were with me.
Za dużo basu.
Now I'm lost in space, can't find my way home.
Fajnie można sobie to ustawić. Personalnie. Ładnie gra.
Don't wanna be alone. Remember when we stay up late, talking about our future fate?
No tu chodzi, że w większości soundbarów nie masz aż takiej możliwości kustomizacji, albo dopiero przez aplikację, czy coś takiego. A tutaj jest w pilocie.
Got me feeling so displaced,
I to jest fajne, szybko można to zrobić.
like I'm running in a race with no finish line in sight. Every wrong turn feels so right when I'm chasing memories of how we used to be.
Voice.
Take me back to hey, take me back to where we used to be.
O, voice nie. Sport.
Take me back to you were with me.
Game. Night.
Now I'm lost in space.
Nocny ma stonowany bas.
Tu jest jeszcze prompt tone, prompt.
To face, don't wanna be alone.
Prompt nie.
You've been searching for the place we started, where everything was simple, never complicated.
Mówi fajnie brzmi. Equalizer.
Now I'm gated through these empty streets, looking for the rhythm of your heartbeat. Every corner reminds me of your face.
Ok, zresetowaliśmy equalizer.
Every moment wishing rewind and replay. All the times we laughed until we cried.
X pumping.
Now I'm walking solo with my pride, trying to find my way back
Off jest teraz wyłączony. Ale z włączonym lepiej brzmi. To jest ten X-pumping, ten bas jest taki...
before the world got heavy and we lost our plan. Places where we built.
Bas? Dobra. Całe biurko wibruje, jest konkret. Ten bas jest taki ciasny i przyjemny dla ucha. To nie jest łomot, to nie jest dudnienie. To jest dobrze kontrolowany Dolby Atmos.
Tutaj troszkę rozczarowanie. Nie poczułem tak intensywnego efektu Dolby Atmos jak w mniejszym bracie, który jest genialny moim zdaniem, a tutaj brakowało tego. W ogóle nie słyszałem dźwięku z boku, pod kątem z tyłu czy z tyłu. Trochę na górze i większość z przodu. Czerwoną flagą jest również dla mnie przycisk na pilocie Surround plus i minus. No, do Dolby Atmos to jest niepotrzebne. Więc co tu się wydarzyło? Czy to jest prawdziwy Dolby Atmos? No właśnie. Na to nie jestem w stanie ci odpowiedzieć, ale nie brzmi to tak jak mniejsze urządzenie. Być może powinniśmy przenieść to urządzenie w inne miejsce i zobaczmy, tak jak mam ustawione główne kino.
W aplikacji mamy bardziej taki equalizer dokładny, jeśli byśmy tego chcieli, a poza tym to jest to samo to, co na pilocie.
Nic to nie zmieniło, czyli Dolby Atmos raczej cienkie. Przynajmniej dla mnie, chyba że coś źle robię. Oglądałem Człowieka ze stali i ten dźwięk był tak piękny. Okej, ten Dolby Atmos był słaby, ale dźwięk był no zajebisty. Dobrze umieją to. A jeszcze może sobie w korektor. No właśnie. Subwoofer ma długi kabel, więc odpowiednie miejsce dla subwoofera powinno być w rogu pokoju albo z boku ściany. I to można sobie zrealizować z tym długim kablem, a jak braknie kabla, to wiadomo, że kabel RCA, bo tu jest zwykły kabel, przedłużka kosztuje tam, nie wiem, 10 zł i już, no, oczywiście.
Możesz go łatwo podłączyć do projektora Ultimate po Bluetooth i po kablu.
I teraz już wiesz, a gdybyś chciał mieć Ultimate Experience, to mam dla Ciebie większego brata. O, ten to jest ciężki mega. W następnym odcinku rozpakujemy i zobaczymy, jak to śmiga. Linki w opisie, dodatkowe kody rabatowe są w opisie. Najnowsze kody są nawet $100 upustu, to jest 300, to teraz dolar. 3,8 chyba, 3,6. No to sporo, 360 zł. To robi wrażenie. Oczywiście musi mieć odpowiednią ilość produktów w koszyku. Aktywujesz linkiem. Oj, <clears throat> dobra, to jest ciężkie, ale będzie granie na czekanie. Pozdrawiam i polecam. Kurde, siłki nie potrzeba, ale mnie rozruszało.